Dlaczego pies goni swój ogon? Zastanówmy się nad tym. Cześć i czołem, ja się nazywam Michał Dąbrowski, jestem trenerem psów i behawiorystą, a dzisiaj opowiem Wam, dlaczego pies może gonić swój ogon i dlaczego nie powinno być to powodem do zabawy, uciechy opiekuna, a raczej powodem do zmartwień. Pierwsza przyczyna to kwestie zdrowotne. Moi drodzy, podstawowa sprawa. Psy mogą interesować się tylną częścią swojego ciała w momencie, kiedy mają pewne dolegliwości, niektóre mniej, niektóre bardziej poważne. Może to być kwestia nieoczyszczonych gruczołów okołoodbytowych. To są takie zatoki niedaleko odbytu psa, w zasadzie tam właśnie, gdzie odbyt się znajduje, które regularnie trzeba oczyszczać u niektórych psów, bo tylko niektóre psy mają taką tendencję, że w tych zatokach odkłada się dużo łoju, bardzo intensywnie śmierdzącej substancji o nieprzyjemnym zapachu, jednakowoż którą poczujemy dopiero przy opróżnianiu tych gruczołów w gabinecie u weterynarza. Jednakże, jeżeli psy nie mają tych gruczołów opróżnianych regularnie, jeżeli tego potrzebują, to może im to sprawiać dyskomfort. I najczęstszym objawem jest wtedy takie saneczkowanie, przysiadanie na pupie, bardzo charakterystyczne, i szorowanie pupą po dywanie czy po podłodze. Ale czasami pies może interesować się bardziej swoim tyłkiem, swoim ogonem i gonić ogon po to, żeby znaleźć ulgę, bo tam jest jakiś dyskomfort. Druga kwestia, również związana z ujściem układu pokarmowego, to kwestia pasożytów. I czasami pies, który jest zaatakowany przez pasożyty, który w swoich jelitach takowe ma, może właśnie interesować się tylną częścią swojego ciała, ogonem, wygryzać, wylizywać tamte okolice. I wówczas powinniśmy zacząć tak naprawdę od wizyty u weterynarza, kontroli weterynaryjnej, zbadania kału i jeżeli okaże się, że pies ma pasożyty, to wtedy odrobaczenie naszego psiaka. Kolejny temat to sprawy alergiczne. Jeżeli pies ma jakiś świąd, zmiany skórne na ogonie czy w jego okolicach, może się nim bardziej interesować, próbować go wygryzać czy wylizywać, żeby przynieść sobie ulgę w cierpieniu. To troszeczkę tak jak nas ugryzie bardzo dotkliwie jakiś komar czy owad i żeby znaleźć ulgę i żeby na chwilę poczuć spokój na skórze, to staramy się rozdrapać to miejsce, chociaż wiadomo, że nie przynosi to nam ulgi, tylko często może pogorszyć sprawę. Dlatego jak widzicie na podstawie tych pierwszych przykładów, jeżeli mamy psa, który goni swój ogon, pierwszy adres, do którego się zwracamy, to weterynarz. Powinniśmy sprawdzić, zdiagnozować, czy pies nie ma pasożytów, czy ma wyczyszczone gruczoły okołoodbytowe i czy nie ma jakichś zmian skórnych, alergicznych w tylnej części swojego ciała na ogonie.
Kiedy podstawowe aspekty zdrowotne mamy zaopiekowane, to wówczas musimy się zastanowić, czy podłożem zachowania, jakim jest gonienie własnego ogona, nie są aspekty behawioralne. Najprawdopodobniej tak. Pierwsza sprawa to niezaspokojone potrzeby behawioralne. Pies, który się w ciągu dnia nudzi albo który ma nieustannie obniżony nastrój z tego powodu, że nie ma możliwe, że regularnych spacerów, nie ma regularnej pielęgnacji i opieki od opiekuna. To bardzo często będzie dotyczyło psów, które mieszkają w kojcach albo na podwórkach i mają ograniczony kontakt z człowiekiem, przebywają same w ciągu dnia większość doby. Jeżeli nie ma regularnej stymulacji umysłowej albo dieta jest uboga i pies nie jest odpowiednio żywiony, w związku z tym jego organizm nie jest odżywiony w optymalnym stopniu, brakuje pewnych składników, wówczas kiedy któraś z tych potrzeb nie jest zaspokojona w optymalnym stopniu, biorąc pod uwagę stan zdrowia psa, jego kondycję fizyczną, jego formę, ale właśnie też rasę czy typ, jaką ten nasz pies prezentuje, wówczas takie zachowanie natrętne, kompulsywne może się pojawić i wtedy właśnie jednym z takich zachowań jest gonienie swojego ogona. Druga sprawa to kwestia stresu. Kiedy emocje sięgają zenitu i pies próbuje znaleźć ulgę, wyładować napięcie emocjonalne, może pójść właśnie w stronę gonienia swojego ogona. I przykładem może być znowu pies podwórkowy, który na przykład atakując psa za płotem, czy goniąc samochód lub jadącego za ogrodzeniem rowerzystę, nie mogąc chwycić go, nie mogąc wyładować się na nim w taki sposób agresywny, ponieważ rozdziela go od tego bodźca płot, bardzo często w tym momencie zaczyna kręcić się w kółko bardzo intensywnie, goniąc swój ogon i czasami nawet próbując się na tym ogonie wyładować. A zatem może to być kwestia bardzo dużych emocji tu i teraz. To może dotyczyć też psa, który mieszka z nami w domu, w mieszkaniu. Kiedy odwiedzają nas goście, a pies bardzo się stresuje, to mógł wypracować sobie taką strategię, że ulgę, rozładowanie tego stresu przyniesie mu właśnie kręcenie się w kółko i gonienie własnego ogona. Jeżeli połączymy sobie kwestię niezaspokojonych potrzeb i dużego stresu, silnych emocji, to trzeba tutaj powiedzieć też o psach, które mieszkają w schroniskach, zamknięte są w kenelach, w klatkach kenelowych, na wybiegach i one będą łączyły w sobie obydwa te powody. To znaczy te psy mają nieustannie niezaspokojone potrzeby behawioralne, bo jakby wolontariusze w schronisku się nie starali, to nie są w stanie zapewnić każdemu psu codziennych kilku regularnych spacerów, zapewnić im potrzeby opieki czy pielęgnacji, odpowiedniego odżywienia, chociaż tutaj czasami zdarza się, że jest lepiej. Natomiast Z drugiej strony te psy żyją w nieustannym stresie, również w związku z tym obniżonym stopniem zaspokojenia potrzeb, ale również przez hałasy, przez temperaturę na dworze panującą, przez stresujące bodźce, czy przez brak właśnie opieki i towarzystwa człowieka, czy czasami innych psów. A zatem, moi drodzy, takie psy schroniskowe i kojcowe bardzo właśnie często zaobserwujemy u nich kręcenie się wokół własnej osi za swoim ogonem i chęć wyładowania się na nim z frustracji i z braku innej alternatywy, którą mogłoby być chociażby zabawki czy gryzaki, które pies mógłby chwycić, rozgryźć i na nich wyładować swoją frustrację czy stres. I kiedy myślę o powodach gonienia ogona czy innych zachowań kompulsywnych, to przychodzi mi jeszcze na myśl jeden pies, z którym pracowałem kilka lat temu w trakcie konsultacji behawioralnej. Niestety, ale tutaj były to przyczyny zdrowotne i to poważniejsze od pasożytów czy zapełnionych gruczołów okołoodbytowych. Mianowicie chodzi tutaj o zaburzenia neurologiczne. U tego psa niestety, ale występowały pewne zmiany w mózgu, w głowie i ten pies zaczynał prezentować z tygodnia na tydzień coraz to różne zachowania kompulsywne, czyli właśnie takie powtarzające się natrętne zachowania. Jednym z przykładów takich zachowań było właśnie gonienie swojego ogona, ale było także wygryzanie sierści na swoim ciele, nie tylko na ogonie, ale było również chodzenie z jednego kąta pomieszczenia w pokoju do drugiego, w tą i z powrotem, kilkanaście, kilkadziesiąt razy nawet serią, jeżeli nie został z tego wybity przez opiekunów. I dopiero kiedy klasnęli, powiedzieli jakieś słowo i dotknęli psa, to on się jak gdyby budził z tego letargu. Natomiast to stereotypie, czyli właśnie takie zachowanie natrętne, powtarzające się, wynikało tutaj ze zmian neurologicznych i niestety tutaj konieczna była operacja. Podsumowując, gonienie psiego ogona może mieć podłoże zdrowotne albo emocjonalne, behawioralne. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, mogą być to podstawowe kwestie, tak jak nieoczyszczone gruczoły okołoodbytowe, pasożyty czy alergie, ale również bardziej poważne i złożone problemy neurologiczne, które trzeba dodiagnozować dodatkowo, ale tutaj sięgamy po to w ostatniej kolejności. Natomiast jeżeli chodzi o względy behawioralne, to może być to przede wszystkim stres, próba znalezienia ulgi i niezaspokojone potrzeby behawioralne, czyli kwestia najważniejsza i najczęściej występująca, przez to, że opiekun nie jest często świadomy potrzeb, jakie mają jego psy, ze względu na rasę, typ, stan zdrowia czy wiek, nie zaspokaja ich w stopniu optymalnym i pies z nudy, z frustracji wyładowuje się właśnie w taki sposób bardzo często na swoim własnym ciele. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam do głowy przychodzą jeszcze jakieś możliwe, potencjalne powody, dlaczego pies mógłby gonić swój ogon i dajcie znać, czy spotkaliście się kiedyś z takim przypadkiem w swoim otoczeniu. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnych wideo.